Dzień dobry, kochani. Wspólnie ze sztabem WOŚP mamy przyjemność przypomnieć, że już za chwilę w styczniu kolejny 32. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ta piękna, grająca na czerwonych sercach Polaków w Polsce i na całym świecie orkiestra zagra także w Białej i tradycyjnie siedziba sztabu będzie się umieściła w naszym Urzędzie Miasta, w którym już dzisiaj umieszczamy tą puszkę, którą możecie zasilać przy biurze obsługi klienta na sali obsługi naszego Urzędu Miasta.
28 stycznia, tradycyjnie w niedzielę, zapraszamy serdecznie wszystkich mieszkańców od samego rana do Urzędu Miasta, aby wspierać świetną inicjatywę, którą kultywują wszyscy najlepsi na świecie. Gramy hasło płuca po pandemii dla dzieci i dla dorosłych. Będzie świetna zabawa, taka zadyma zimowa w środku naszego miasta.
Jak co roku przed nami wiele imprez sportowych, na które zapraszamy wszystkich mieszkańców naszego miasta.
Dziękujemy wszystkim dotychczasowym wolontariuszom, którzy już się zarejestrowali. Pamiętajcie, że jeszcze jest czas i czekamy na Was do 10 stycznia. Tu wszystko gra.
Tradycyjnie na Placu Wolności odbędą się koncerty i licytacje. Zapraszamy serdecznie.
Siema!